I wiecie, co jest super? Polacy się nie dali sprowokować i Polacy powiedzieli, że to nie jest, że, że, że oni nie będą się mieszać w ten konflikt. Fajniej jeszcze by było, jakby być może stanęli po stronie czarnych, ale wciąż. Okej, powiem wam szczerze. Materiałów mam tyle, że momentami zastanawiam się, czy nie powinienem w niektóre dni wrzucać krótszych, ale dwa razy dziennie. Udźwi- udźwignęlibyście to? Nie, nie za dużo? Bo szczerze mówiąc nie mam bladego pojęcia, jak inaczej wyrobić się z pewnymi rzeczami, które po prostu zalegają. Dajcie znać w komentarzach, bo w sumie wydaje mi się to dość ważne i chciałbym się dowiedzieć, co wy o tym myślicie. A teraz zaczynamy. Jak słyszycie, jak słyszycie blackface, to, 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 to część z was w ogóle nie wie, o co chodzi, a część z was wie, że chodzi o malowanie sobie twarzy na czarno. I w kontekście Polski zazwyczaj kojarzymy blackface z tym, że ma- mamy tą, ten nieszczęsny program Twoja twarz brzmi znajomo na Polsacie, który radośnie robi sobie blackface'y w ramach celebrowania czarnoskórych wykonawców i wykonia- wykonawczyń i niespecjalnie przejmowania się, czy takie celebrowanie faktycznie byłoby przez nich samych docenione, czy nie. No i oto jakby to, to jest ta dyskusja, która wybucha co parę miesięcy albo parę lat. Różnie, te, róż, różnej długości bywają te cykle, która sprowadza się do tego, że dużo ludzi uważa, że ale przecież to nie obraża, o co chodzi, czego się czepiasz, lewaku. I jest trochę ludzi, którzy uważa, że skoro blackface wiemy, że, że, że w tej zachodniej kulturze jest źle odbierany, to nawet blackface w Polsce, która nie miała niewolnictwa, nie powinien być specjalnie fajną rzeczą, je, je, jeżeli w ogóle przyjmujemy do wiadomości, że celebrując przedstawicieli tej anglojęzycznej kultury, być może nie powinniśmy ich jednocześnie ob- obrażać czymś, co historycznie nie jest, nie jest cool, nie? Być może, być może wiecie, a być może nie wiecie, że w miarę jak, jak um, kształtowały się dziewiętnasto- i dwudziestowieczne Stany Zjednoczone, to ta narracja o tym, kto jest akceptowalny, a kto nie jest akceptowalny, się bardzo zmieniała. Ogólnie Amerykanie bardzo lubią w tym momencie, wiecie, prostować się do flagi i, i, i tego, płakać na widok swojego wspaniałego orzeła i mówić, że w ogóle to jest home of the brave and land of the free i że w ogóle e, uwielbiają cytować to, że tam bring me your huddled masses, your poor and your weary. E, to, to jest taka, taka, taka rymowanka, rymowanka, to jest takie powiedzenie, które, które ma być bardzo w kontekście U S A inspirujące i pokazywać, że Ameryka przyjmuje wszystkich z otwartymi ramionami. Natomiast tak naprawdę Ameryka nigdy nie była takim miejscem, które faktycznie z otwartymi ramionami przyjmowała wszystkich. I w kontekście Polaków na przykład to było tak, że, że, że nie przyjmowała ich, że, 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 że nawet jak ich wpuszczała formalnie, to nie traktowała ich jako równych ludzi i z całą pewnością nie byli dość biali, nie? To jest coś, co się zmieniało w czasie. To znaczy stopniowo, stopniowo Polacy dochodzili do, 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 do statusu pełnoprawnych ludzi, ale jeżeli zastanawiacie się, kiedy Polacy zostali pełnoprawnymi ludźmi w rozumieniu U S A, to mam dla was bardzo złe wieści, bo, bo na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Nie? I shit you not. Wtedy, wtedy e, e, zaczęto aktyw-, aktywnie zwalczać żarty z, z po, po, po Polacków, to znaczy w sensie Polack się pisało, bo Polack to jest obraźliwe określenie na, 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 na nas, na nas Polaków. E, natomiast wcześniej Polacy, eh, no nie, no nie bardzo, tak, tak umiarkowanie, nie? Trafiłem na, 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 na ciekawe wideo, które, które, które po prostu, które jest krótkie, ja nie będziemy i tak go całego oglądać, bo wydaje mi się, że nie ma potrzeby. Natomiast trafiłem na ciekawe wideo, które po prostu chciałem wam pokazać w związku z tym. To jest, to jest wideo pod tytułem How, How Polish Immigrants Became White, <laughs> nie? I dziewczyna generalnie jest zafascynowana, ona się nazywa, o tu mamy, nazywa się Danielle Romero, o, mamy. Danielle Romero. I Danielle przechodzi przez cały, przez cały szereg jakby różnych historii. I ja kiedyś usłyszałem taki bardzo, wie, wiecie, jak byłem, jak byłem nastolatkiem, byłem bardzo edgy i wszystkie <laughs> hehe śmieszne, chujowe, jak nieszczęście żarty, które prze, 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 przechodziły w moim sąsiedztwie, wtedy wydawały mi się takie strasznie cool, bo opowiadasz coś bezczelnego i prowokacyjnego. No i tak było z pewnym żartem, który być może część z was zna. I nie będę, nie będę tłumaczył tego żartu, nie będę go rozwijał. Jeżeli go słyszeliście, to wiecie, że jest ekstremalnie chujowy. Jeżeli go nie słyszeliście, to nie musicie go słyszeć, nie? I jest to żart, jest to okropny żart. Ku mojemu wielkiemu zdziwieniu jest to żart, w którym zamiast czarnej osoby w U S A przez pewien czas występowali Polacy. Jest to ogólnie rzecz biorąc żart, no de facto nakłania do, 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 do przemocy przeciwko osobom i śmieje się z przemocy przeciwko tym osobom, więc straszne gówno. I to nie jest wszystko, ponieważ jak, jak opowiada właśnie Danielle,
More than you know. Now, during the nineteen twenties, Polish communities in the United States were targeted by nativist groups and sympathizers. American nativism countered the immigration and assimilation of Poles into the United States, leading to all kinds of
Zamiast sondaży powinno być Polaków, jakby ktoś miał wątpliwości.
discriminatory attitudes and actions against Polish Americans. One particularly distressing incident involved the Ku Klux Klan. This occurred in Pittsburgh, Illinois, where the Klan had actually infiltrated the local police force. In nineteen twenty-four, S. Glenn Young and fifteen Klansmen raided a Polish wedding, violently pushing everyone against the walls, taking all the silver coins, stomping on the wedding cake. Now, shockingly, the Polish couple had actually been afraid of and anticipated something bad happening, so they had reached out to the police chief and the mayor beforehand, seeking protection, but unbeknownst to them, both the police chief and the mayor were part of the Klan. Such acts of violence were not isolated incidents. Polish communities across the United States uh, had, you know, faced similar hostility. In White Deer, Texas, where Poles were among the few ethnic minorities, which we'll get back to that phrase later, Polish children engaged in near daily fights defending themselves against other school children, while Southerners joined in calling them derogatory names like Polacks and darn Catholics. Not only, though, did
Zaraz jeszcze, zaraz jeszcze przejdziemy do jeszcze jednego przykładu, ale to już wam opowiem, a nie, a nie e, tego. Natomiast jeżeli, jeżeli widzicie, wiecie, gości w Ku Klux Klanie, nie? A ty, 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 tych radosnych debili przebierających się za duchy, to wiedzcie, że oni nie tylko czarnych próbowali pobić, a prześladować albo zabić, nie? Polacy także się kwalifikowali. Jest to dla mnie coś niesamowitego, ponieważ to jest na przykład to powiązanie, które w mojej głowie nie istniało, nie? Idea tego, że, że, że może być tak, że, że hmm, kto cię pobił? Ku Klux Klan w kontekście Polaków wydawała mi się zawsze abstrakcyjna i absurdalna, natomiast dla nich ewidentnie nie, nie, nie byliśmy, nie, nie, nie byliśmy dość, dość biali. Sytuacja jest jeszcze ciekawsza w momencie, w którym okazuje się, i to jest już kurwa taki po prostu fikoł, że, że to się w głowie nie mieści, więc proszę zapiąć pasy. To jest jeszcze ciekawsza w momencie, w którym dowiadujemy się, że e, Włosi, jakieś włoskie gangi, które z Ku Klux Klanem się tłukły, przebrały się, uwaga, uwaga, za... przebrały się w blackface i napadały polskie i litewskie społeczności, chcąc sprowokować te społeczności do bicia się z czarnymi. Jesteście w stanie skumać, jak popierdoloną dynamiką było, było, była, była sytuacja, w której Włosi, także nieuznawani w wielu miejscach za białych, prowokowali Polaków do tego, żeby bili się z czarnymi, <laughs> Jednocześnie nienawidząc, nienawidząc e, na, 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 na narodowców w postaci właśnie Ku Klux Klanu i podobnych to, towarzystw, nie? W momencie, w którym jeden Polak zabił prezydenta U S A, prezydenta albo wiceprezydenta, zaczęły się czystki na Polakach, ponieważ wszyscy Polacy chcą wybijać amerykanizm, nie? Jak słuchanie takich rzeczy i rejestrowanie tego, że, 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 że my, my byliśmy, my byliśmy momentami dokładnie w tym samym szeregu z punktu widzenia szeregowego Amerykanina, co ci czarni, o których się słuchaliśmy, jak byli prześladowani, tylko nigdy nie byliśmy niewolnikami w U S A. Jedyna różnica. A, i tutaj jest właśnie tego. Tu, tu, tu jest właśnie ten fragment, o którym mówiłem, jakbyście mieli wątpliwości. Przepraszam, źle powiedziałem. Nie Włosi, tylko Irlandczycy. Irlandczycy przebrali się, próbowali podczas zamieszek rasowych w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, e, przebrali się za, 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 za czarnoskórych, żeby i podpalili polskie i litewskie e, sąsiedztwa, e, chcąc sprowokować ich do, do, do walki z tego, z, z Afroamerykanami. I wiecie, co jest super? Polacy się nie dali sprowokować i Polacy powiedzieli, że to nie jest, że, że, że oni nie będą się mieszać w ten konflikt. Fajniej jeszcze by było, jakby być może stanęli po stronie czarnych, ale wciąż. Przynajmniej nie, nie musimy, nie musimy myśleć o tym, że nasi też się kurwa ochoczo rzucili do boju, nie? Prawa koidalne umysły rzekną, że to w sumie dobre, bo K K K broniło swoich wewnętrznych interesów przed napływem migrantów i ich obcej kultury. No sure, sure, broniło. Tylko trochę chujowo, jak po- Polacy byli tą, tą e, kulturą. <laughs> Tu wam zwrócę uwagę na tego.
Now, the Polish experience here is not
Kac- Kacper Pobłocki, jak Polacy zostali biali, nie? Ta zaskakująca fraza została e, zapisana przez antropolożkę Elżbie- Elizabeth Dunn podczas pracy w mieście przemysło- przemysłowym Rzeszów w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Murzyn, a common, y, często występujące i obraźliwe słowo dla, używane przez Polaków na osobę, na, na, na osobę czarnoskórą, wydawało się, wydawało się polskim robotnikom synonimem bycia nikim. Bo Polacy zdawali, nie, nie zdawali sobie sprawy, jak bardzo szokująca była tak rasistowska terminologia używana, e, używana przez nich, nie? Zdaniem Dunn, pracownicy fabryczni e, wcale nie, nie chcieli, żeby to było tak obraźliwe, jak sugeruje anglojęzyczny termin, ale, ale miało wyrażać e, uczucie, że firma uważała swoich pracowników, że fabryka uważała swoich pracowników za niewolników albo nie osoby w bardzo abstrakcyjny sposób, nie? W Polsce rasa i etniczność są kompletnie znaturalizowane, nie? Przekonanie, że, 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 że Polacy nie są biali i nie pasują, trzymało się, trzymało się, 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 się długo.
w dwudziestym wieku w stosunku, w stosunku do, do, do nas w U S A, do, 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 do naszych krewniaków. I dla mnie czymś niesamowitym jest to, że my teraz, że, że, że większość z nas nawet nie słyszała o takich rzeczach, nie? A już idea tego, że Ku Klux Klan mógł prześladować cię za bycie Polakiem, wydaje mi się tak odjechana, że, że, że nigdy nie byłaby moją pierwszą myślą, nie? Także chciałem się z wami tym podzielić, bo uważam, że to jest super ciekawa historia i jednocześnie jest w troszeczkę innym tonie niż wiele rzeczy, o których tutaj rozmawiamy, więc wydawało mi się, że, że, że warto to poruszyć. Samo wideo w ogóle, na które trafiłem, wcale nie jest nowe, bo jest z ubiegłego roku i to z wakacji, ale jeżeli ktoś chciałby je polajkować e, i powiedzieć, że, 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 że fajna rzecz, to możecie, to, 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 to zarzucam linka na obu czatach. Także, także te, te w, w ramach rozgrzewki chciałem wam przekazać tę piękną historię, bo uważam, że, że ta, ta, ta perspektywa jest, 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 jest super ciekawa. Szczególnie, że autorka jeszcze tam porusza inny bardzo, bardzo interesujący problem, to znaczy w U S A istnieje bardzo duże przywiązanie do swojej oryginalnej etniczności, nawet jeżeli ci ludzie żyją w U S A i nigdy nie żyli p- p- poza U S A, nie? Babis, która ostatnio wróciła na YouTube, bardzo, bardzo wytknęła to właśnie w kontekście różnych anglojęzycznych grupek, którzy am- amerykańskich Polaków, którzy <laughs> wymyślają swoje własne wersje języka polskiego i, i, i twierdzą, że ich ciocia, babcia czy, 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 czy inna krewniaczka zawsze tak mówiła i o co wam chodzi, czemu się przypierdalacie. Natomiast śmie- śmieszne jest to, że jednocześnie łatwo jest zrozumieć, dlaczego ci ludzie tworzyli sobie, sobie taką swoją, wiecie, tożsamość, która, która zawraca do tej Polski, jeżeli w kontekście U S A byli, byli bardzo mocno atakowani i, i, i alienowani. No, czegoś musieli się trzymać, żeby, żeby nie, nie czuć, że są, że są kompletnie nie ludźmi, nie? W tym kontekście tym bardziej <clears throat> śmieszne wydaje mi się i to absolutnie nie jest w tym momencie przytyk do Babis, tylko raczej takie, takie spostrzeżenie, które mam. Bardziej śmieszne wydaje się jakby komentowanie czy krytykowanie tego, że o, ci, ci Polacy wymyślają swoje słowa, swoje własne wersje polskich słów i posługują się jakąś wersją języka polskiego, która nigdy nie istniała, nie istnieje i w najlepszym wypadku jest konstruktem w ich głowach, bo to, co na przykład wiemy o języku, i to wiemy o wszystkich językach, nie o, nie o polskim konkretnie, tylko o wszystkich językach, że w momencie, w którym ludzie są mocno odcięci od, od tego rdzenia jakby językowego, a jednocześnie próbują się posługiwać danym językiem, to tworzą własne idiolekty, które, które właśnie bardzo odbiegają od oryginału, a jednocześnie po, potrafią, w zależności od wielkości społeczności, jakby siły jej zachowania tej kultury, stanowić całkiem legitny, całkiem, cał, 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 całkiem uczciwie i normalnie funkcjonujący język. Więc e, patrzę sobie na to i mówię, to jest dokładnie to, nie? Dla mnie strasznie fascynujące, bo dodaje troszeczkę kontekstu, którego na przykład tego commentary Babis, którego mi brakowało tam, a jednocześnie właśnie spina te dwie rzeczy, nie? Z jednej strony to przekonanie, że oni mówią poprawnym językiem polskim, a z drugiej strony to, że są kompletnie odjechani, nie? Także, także, także chciałem wam na to zwrócić uwagę, bo, bo I like it a lot. Uważam, że, że to jest strasznie cool. Mam nadzieję, że choć trochę mojego, mojego entuzjazmu względem tego podzielacie, a nie, że jestem crazy person jarającą się, jarającym się dzi- dziwnymi rzeczami. Także no, pomyślałem, pomyślałem, że to jest strasznie, to jest strasznie ciekawa rzecz, bo, bo jakby wpadanie w takie związki przyczynowe, które kompletnie kurwa nie mają sensu, ale okazuje się, że wywodzą się z czegoś, co sens ma, to, to jest dla mnie zawsze coś, coś po prostu ekstremalnie niesamowitego. Polscy emigranci generalnie są ciekawym tematem. W Brazylii jest ich tyle, że w szkołach się o nich uczy. Znaczy, z tego co ja rozumiem, to w szkołach się też w Brazylii się uczy języka polskiego też, nie? No, w południowej Brazylii są małe społeczności migrantów, które, które są w większości dwujęzyczne. Kiedyś, kiedyś jarały mnie bardziej właśnie na historie o napierdalankach, a teraz jarają mnie dużo bardziej historie o tym, że, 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 że ludzie są odjechani i tworzenie kultur jest, jest, jest mega dziwne. Planeta Abstrakcja mieli kilka, wide- kilka lat temu wideo z Brazylii, właśnie z polskich wsi. Niesamowite. To są takie rzeczy, których ja nigdy nie zrobię, bo nigdy mi nie będzie stać na zobaczenie takich rzeczy I R L, ale jednocześnie to jest super ciekawe, że to się faktycznie działo i że, to, że, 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 że ludzie na drugim końcu planety mają jakieś powiązanie z krajem, w którym mieszkam. Fascynuje mnie to w opór. A w Chinach było miasto niemalże całkowicie zajęte przez Polaków i tam było jedno polskie liceum w, Azji, w Azji, Harbin. Wow. Ej, to jest cool strasznie. Takie rzeczy są strasznie fajne. Nadal tam działa browarnia otworzona przez Polaków. W niektórych regionach Haiti mówi się zrobić jak w Krakowie, to znaczy, że zrobić coś porządnie. O czym jest ten, o czym jest ten wpis? O czym jest ten film? O tym, że Kościuszko... Dzień dobry. Dzień dobry. O tym, że Kościuszko wrócił do Polski po właśnie powstaniu w Haiti i go próbują, i go szlachta próbuje ubić, bo się boją, że zrobi powstanie w Polsce i, i, i rozpierdoli im przywileje, no. Jest zrobione jak taki akcyjniak. Czekajcie, może... Myślicie, myślicie, że uda nam się puścić go bez copyright claima?
Widziała pani этого człowieka?
Ja wiem, kto na tym papierze. Wszyscy wiemy. Wiwat! Generał Kościuszko! Wiwat! Pół Rzeczpospolitej żeście gwałtem wyrwali! Rozstrzelać! Dwa lata nie minęły i się trzęsiecie, że wam Kościuszko drugą wojnę zgotuje, co? Stań ze mną. Żeś taki odważny.
W Krakowie powinieneś teraz być. Już wszyscy o insurekcji mówią.
Wpierw trzeba mi się z hetmanem rozmówić.
Nowe rozkazy od hetmana generała Kościuszkę przywlec mi pod nogi na powrozie. Nim handlować będziemy, nie z nim.
Rotmistrz Polku Strzelców Konnych Iwan Michajłowicz Dunin. Nie, on же не просит o
Koju, polska szlachta też.
Gostinu na noc jedną.
Pułkownikowa Maria Giżyńska. Imć pan Domingo Boston, przedstawiciel przemysłu cukrowego z Ameryki.
We're all gonna f***ing die tonight.
I jego tłumacz, Tadeusz Bieda. W drodze do Warszawy na rozmowy kupieckie.
W wielkim niebezpieczeństwie muszą tłumacze być, co tacy dozbrojeni. Pewne rzeczy łatwiej ludziom wytłumaczyć z bronią w dłoni. Ten Kościuszko, cielasi do wiejskich chamów.
Przecież szlachta sama mu chłopów w ręce pcha. To i wielu w tym Kościuszce nadziei wypatruje.
You, you know this is a, a, a farming tool. You ever killed somebody with it? Have you ever...
Nie. No chciałbym.
No to to panie, no. Fronda się zesrała, że, że, w tym, że ten film przedstawia polską szlachtę jako, jako prześladującą chłopów i jako wyżywającą się na, na, na chłopach i traktującą ich jak gówno. Co przecież totalnie nie było prawdą, nie? Nie, właśnie ten film wygląda całkiem spoko. Jakby... Mówię, no poczekam, aż on będzie gdzieś na streamingu i go bardzo chętnie obejrzę, bo uważam, że, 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 że to może być cool. Kos, tak. Czy chłopi próbowali przestać być chłopami, jaki było źle? No właśnie, samo narzekanie. Dokładnie tak było. Dokładnie tak było. Po, po, polscy chłopi tylko narzekać umieli.
Dwie nieskończoności u Karoliny Krowa, pojedyncze nieskończoności Duc, Flavius, I M B R, Michał Gajek oraz Aleksander Bratkowski. Dawczynie pizzy, Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad, Chrysku, Marek W, Samryn, Fingal Shamisen, Puchcio, Strażnik Sanktuarium, W Z K i Janek oraz zero jeden A dziewięćdziesiąt osiem. Dawcy kawy z ciastkiem Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Jacek Stolarski, Wiktor Kowski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Prometał, Hypatia, Eryk Fos, Chris Poland, Aidan Chris, Ilius, Bartosz Lewicki, Bartłomiej Bechanort, Erbirk, Maria Banani, Liczkoś, Szefo oraz Radamor. E, dawczynie kawy, Kropster, Jarosław Lublina, George Soros, Szkoła Mador Kryczyński, Miejscowy, Protonowy, Archipankreator Wszechkosmobytu, Iza Krzyżowska, Mapkowicz, Umkersium, Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Patryk sto dwadzieścia osiem, Kenny Dress, Tomuś, Adam, Jasiu dwa, Domek, Hagdon, Usagi, Natmik trzydzieści dziewięć X. I wreszcie osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakadarcie, Peciant, Prister, Jakub Bździel, Empatii Master trzy tysiące, Bonboni, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Adam Kosiorek, Marchew Zwyczaja, Tomasz Olszewski, K D B M trzydzieści dwa, Monika Piechocińska, Kot Gruszka, Łukasz Ciesielski, Dawid Kozłowski, Miru, Łukasz Pluskota, Adrian Wróbelek, Misiek Darumir, Łukasz Klodin, Soni Linklusi, Zylwonox, Enczykowi, Koci Pilotaż, Tyle Przegrać, Bochenek, Aniela M, Mapipaj, Aneku, X L S, I C czterdzieści siedem, Depolan, Relilos oraz Fejnerw. Czasem się zastanawiam, czy niektórych ksyw nie przeczytałem dwa razy. Autentycznie mój mózg świruje, jak je czytam. Ale staram się i mam nadzieję, że ładnie czytam. Mam nadzieję, że ładnie czytam. Do zobaczenia, mordy. Dzięki wam za wszystko. I widzimy się niedługo.